No witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym Was gorąco przywitać. Długo, długo mnie nie było. Powiem Wam, mam lekkiego stresa. Mam lekkiego stresa, bo minęło tyle lat i jak przeglądam te swoje stare videosy i widzę siebie pełen takiego entuzjazmu, jakby nie było, to parę lat już upłynęło, no to czuję z lekka tremę, nie? Chciałbym uspokoić tych, którzy mnie już pochowali. Żyję, mam się dobrze. Zdrowie co prawda trochę mi zaczęło szwankować, ale już wychodzę powolutku na prostą. I teraz chciałbym Wam powiedzieć, co mnie skłoniło do tego, żeby się pojawić. Czy to będą nowe opowiadania, czy to będą nowe historie, czy to będą nowe przemyślenia, czy to będzie spojrzenie na perspektywę naszych współczesnego świata, czasów, prawda, przez takiego faceta jak ja. I chciałbym <clears throat> Wam wszystkim, którzy czasami jeszcze mnie oglądacie, wyciągacie jakieś wnioski, czy ewentualnie zapamiętujecie moje sugestie, chciałbym Wam odpowiedzieć na jedno dręczące mnie pytanie. Niedawno zresztą te pytanie zadałem swojej żonie. Dlaczego nie zostałem bohaterem? Dlaczego nie zostałem bohaterem? Kurde, facet urodzony w Warszawie, wygadany, prawda, mający jakieś tam argumenty, nie został bohaterem. Gdzie dzisiaj każdy, kto włączy telewizor, czy weba, czy internet, pełno tych bohaterów, prawda? A ja sobie myślę, rany boskie, Gośka, dlaczego ja nie zostałem bohaterem? O już weź przestań, człowieku, daj sobie spokój z tym przemyśleniami, dlaczego nie zostałeś bohaterem. Nie zostałeś dlatego, że nie byłeś w tym miejscu, nie o tej godzinie, dlatego nie zostałeś tym bohaterem. Ja myślę, no tak. Jest trochę w tym racji. No jak ja mogłem zostać bohaterem, skoro ja byłem w wojsku reżimowym? Wojsko reżimowe, patrząc z perspektywy, to dzisiaj jakbym został chyba jakimś politykiem, to jakby to wyciągnęli na mnie, to pogrzebany tak. Ale ja się tym nie przejmuję. Politykiem nie jestem, także mam prawo do własnej wypowiedzi. I teraz chciałbym powiedzieć Wam moje przemyślenia, dlaczego ja nie zostałem bohaterem.
No, nie zostałem bohaterem dlatego, że szczerze powiedziawszy nie kochałem tego państwa. Nie kochałem tego państwa. Nie kochałem tego państwa ludowego, tego państwa komunistycznego. Nie kochałem jego brudnych ulic, jego powybijanych latarni. Nie lubiłem jego brudnych tramwajów, autobusów, dziur w drodze, pogody. Po prostu nienawidziłem ten kraj. I sobie zawsze myślałem, jak chodziłem, wiecie, na filmy amerykańskie, to nie mogłem zrozumieć, jak to jest, że zwykły robotnik wraca, prawda, z fabryki, otwiera lodówkę, w tej lodówce ma wszystkiego pełno, prawda? Piwa, koniaki, siada wygodnie, popija, włącza sobie telewizor kolorowy, nie? Ja nie mogłem sobie tego wyobrazić, jak to? A my cały czas w tym kraju, w którym ja żyłem, mówiliśmy, że u nich jest samo zło, że to są źli ludzie w ogóle, że to jest zły ustrój w ogóle, że my jako klasa robotnicza, my jesteśmy najlepsi, nie? Ja nigdy tego nie mogłem zrozumieć. Ja kurde, aż mi się chce coś ostrzejszego powiedzieć. Nie mogłem tego zrozumieć, dlaczego jest taka gadka. I teraz ktoś sobie zada pytanie. No tak, no ale to jest twoja ojczyzna. Ty powinieneś ją kochać. I odpowiedź jest prosta. Nie powinienem jej kochać. Dlatego, że przez 30 lat w mój łeb wprowadzono kłamstwo. Moim idolem był Świerczewski, generał Karol. Prawda, były wiersze patriotyczne, prawda, które mówiły o rewolucji. Ja wiecie, ja mam te wiersze w głowie. One zostały mi wbite, wkute w mój pusty łeb wtedy. Ja jak ta maszyna uczyłem się tych wierszy, przetwarzałem je i, prawda, 1 maja skandowałem imię towarzysza Edwarda Gierka i innych, prawda, towarzyszy, bo tak trzeba było. Założyli mi chustkę, prawda, miałem się uśmiechać, machać chorągiewką i było super. I teraz w tej ideologii ja byłem wychowywany. W tym kłamstwie. I ktoś powie, no tak, ale inni mogli, inni potrafili. No tak, potrafili. Pod warunkiem, że była ta rodzina. I teraz otwierając drzwi mojego domu, wchodzimy do domu cuchnącym alkoholem, bo tak trzeba było. Tak klasa radziecka właśnie tak uczyła, że prawdziwy facet, to, który pije wódę, prawda, grzmoci swoją żonę, czyli wali ją.
On ma najwięcej do powiedzenia, prawda, i tak dalej. I nic więcej do szczęścia mu nie potrzeba. Ja w takim domu byłem wychowywany. Mój ojciec nigdy, nigdy z nim nie usiadłem i mi nie powiedział: słuchaj synu, twoja rodzina wywodziła się stamtąd, stamtąd, stamtąd. Twój dziadek walczył tu i tu i tu i zginął tu i tu. Nie. Autentycznie. Tamte społeczeństwo miało to głęboko w D. Nikt nikomu nie przekazywał tego typu informacji. Bynajmniej nie mnie. Bynajmniej nie mnie. Także ja byłem pusty jak ta makówka i tylko to, co w szkole mi tam nawalili, prawda, tych ich patriotycznych, proradzieckich historyjek, Lenino, prawda, i tak dalej, i tak dalej, to ja byłem właśnie tym nasączony. Ja byłem człowiekiem autentycznie pustym, bez głębi, bez wnętrza. Ja nie wyobrażałem sobie, że Polska może być innym krajem. Ja nie widziałem tego kraju. Ja nie pamiętam tego kraju, gdzie tam byłoby fajnie. Oczywiście rzucą się na mnie ci, co pamiętają, że było cudownie, wspaniale. Te dzieci tych kacyków, którzy, kurde, wszystko mieli. Ja tego nie miałem. Dlatego ja, jak oglądam telewizję, jak ja widzę tyle tych bohaterów, to ja mówię, rany boskie. Ja byłem żołnierzem reżimowym, żołnierzem PRL-u. Moja przysięga polegała na tym, że złożyłem dwa palce, powiedziałem, że stać w braterskim przymierzu z Armią Radziecką i z innymi sojuszniczymi armiami. No i jak państwo stało się wolne, to mnie powołano do rezerwy i co? I ta przysięga dalej mnie obowiązywała, bo nikt mnie z tej przysięgi nie anulował tej przysięgi. Nie miałem nowej przysięgi. Tak mi dopomóż Bóg. Nie miałem. I dlatego czułem się w dalszym ciągu oszukany. Non-stop oszukany. I teraz mija tyle lat i ja widzę tych bohaterów i się zastanawiam, czy oni byli wybrańcami, czy byli też sprzedawczykami. Ale to w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.